Dzień dobry, witamy na kanale Kociokwik, piwny głos w waszych domach.
Dzień dobry.
Dzisiaj chcieliśmy się z wami podzielić wrażeniami z pewnego fajnego miasta, które odwiedziliśmy niedawno. Średniowieczne, pełne genialnych zabytków, o niesamowitym klimacie, świetnej kuchni i... A nie, sorry, byliśmy w Berlinie.
Tak, byliśmy w Berlinie i będziemy Wam opowiadać o naszych piwnych przeżyciach z tego miasta. Niewiele innych przeżyć w sumie tam mieliśmy.
Byliśmy krótko.
Krótko, ale intensywnie, bo odwiedziliśmy 10 miejsc.
Tak, więc o tych 10 miejscach chcę wam opowiedzieć. Zaczynając od najbardziej medialnego i tego, o którym cały piwny świat w sumie jakiś czas temu mówił.
<laughs> Jakiś czas temu, całkiem niedawno.
No całkiem niedawno, parę dni temu.
Właściwie to cały czas się o tym mówi, czyli chodzi o Stone'a. Berliński Stone został sprzedany Brewdogowi dosłownie 2 dni po tym, jak tam byliśmy, więc udało nam się w ostatniej chwili tak naprawdę odwiedzić Stone'a, należącego do Stone'a.
Znaczy w ostatniej chwili. Transakcja chyba się ma mieć miejsce na początku maja, czyli już zasadniczo.
Tak.
Ale my tam byliśmy trochę wcześniej.
Mhm.
I Brewdog ma tam wejść, przerobić, zrobić to tak, żeby tam ludzie może jednak chcieli kiedyś wpaść.
Właśnie mam wątpliwości co do tego, czy ludzie tam będą chcieli wpaść, bo to jest po prostu daleko. Jest daleko od wszystkiego.
Tak. To jest duży minus, daleko jedzie się metrem, a następnie z metra trzeba jakieś 1,5 kilometra na piechotę przejść.
Tak.
Więc jest to pewien problem. I myślę, że to jest jeden z głównych problemów Stone'a,
Mhm.
ale jako lokalu. World Bistro Gardens. W ogóle miejsce jest niesamowite.
Jest przepiękne, jest ogromne, jest świetnie zrobione.
Za ogromne pieniądze. Zresztą mówi się o 30 milionach dolarów inwestycji.
Widać to.
To nie są małe pieniądze. No ale jeżeli wydaje się pieniądze tam na wszystko, to po prostu ktoś palił w piecu pieniędzy, mam wrażenie. No jeżeli jest stół o długości tam z 5-6 metrów i środkiem tego stołu płynie sobie strumyczek i jest podświetlany, jest przeszklony blat, no <laughs> fajne, ale kurde.
No to akurat trochę kiczowate jest. Dużo innych rzeczy mi się podobało bardziej w Stone'ie. Fajne latarnie zabytkowe, ponad stuletnie, które kiedyś były...
Tak. Pułapki na ludzi. No chcieli mnie zabić.
Ty Marcina zawsze chcą zabić.
<laughs> Tak.
Szczególnie na lotniskach.
Nie, no chcieli mnie zabić, tylko po prostu było na środku, przy stoliku, na którym siedzieliśmy, było drzewo. I była wielka gałąź tak idealnie na wysokości mojej głowy.
Więc może dokończę o tych latarniach, o których mi przerwałeś. <laughs>
Oj tam, oj tam.
To były latarnie, które kiedyś stały na ulicach Berlina podobno i były zasilane, można powiedzieć zasilane gazem?
Oczywiście.
Zasilane gazem, co ma związek z samym miejscem, w którym jest Stone, bo jest to budynek dawnej gazowni.
Tak, dokładnie World Bistro Gardens.
No.
Jest w budynku, który służył, jak tam oczyszczali gaz. Co jeszcze tam zostało? Zostały jeszcze wielkie konstrukcje na gaz obok i takie wielkie kuleczki na gaz.
Takie baniaczki.
Baniaczki, takie, ale takie wielkie baniaczki.
Ogromne baniaczki. Tak, oprócz tego, że były tam latarnie i że były drzewa, które chciały nas zabić, to przede wszystkim to miejsce jest ogromne. Ja nie wiem, czy to prawda, ale czytałam, że to jest 2,5 tysiąca metrów kwadratowych z samego budynku, a ogródek to jest jeszcze kilka tysięcy, tak.
Tak. 5000 ogródek. Znaczy może być prawda, bo weź pod uwagę, że to jest dwupoziomowo.
No tak, no.
Jest tam ogromna antresola.
Mhm.
Jest potężna sala obok, gdzie tam jest dodatkowe 25 kranów, a na głównym barze jest 50. Zresztą główny bar jest strasznie głupio zrobiony, bo jest tak ukryty, że wchodzisz i to nie wygląda jak miejsce z piwem.
No bo to raczej jest taka była restauracja.
Zresztą Brewdog już zapowiedział, że oni ten bar przenoszą w takie miejsce, że wchodzisz, o, jest bar, dobrze, a nie, wchodzisz, o, jest drzewo.
<laughs> My akurat jak weszliśmy, to przede wszystkim zwróciliśmy uwagę na to, że tam nikogo nie było. Była poza nami chyba jedna para w środku i na zewnątrz chyba 3 osoby.
Tak.
Na tych wszystkich kilku tysiącach metrów kwadratowych.
No.
Plus chyba z 10 osób obsługi albo więcej.
Znaczy, tak, no ale byliśmy w tygodniu.
W tygodniu, ale wieczorem.
Znaczy takim późnym popołudniem, bo na wieczór widziałeś, że było bardzo dużo rezerwacji. Było. Więc parę osób tam czasem przychodzi. Oni pewnie żyją, głównie właśnie żyli z dużych imprez.
No właśnie nie żyli.
No, wegetowali, o.
Okej, wegetowali z dużych imprez.
Chociaż głównym problemem Stone'a całego w Berlinie jest podejście do konsumenta i jakość piw. I cena tych piw. I marketing.
Chodzi ci...
<laughs> Wszystko było problemem.
<laughs> Z tym podejściem to rozumiem, że chodzi ci o zachowanie Grega.
Tak, chodzi mi o podejście Grega. To jest w ogóle pewien fenomen, no bo rozumiem, że Stone ma ten marketing, arrogant bastard, my wam pokażemy, jak się pije piwo, wygłupi wstaw kogokolwiek. Z tym, że w swojej książce Greg sam przyznawał, że dla niego, jak zaczynał się interesować piwem, inspiracją były Niemcy. Jak wypił Schlenkerle, to był w szoku wielkim. I teraz jedzie do tych Niemiec, którymi się inspirował i mówi wam, ha, teraz ja wam pokażę, jak się piwo robi Niemcy. Aha, i jest. 2 lata później nie ma.
No.
Więc podejście na zasadzie to gdzieś tam działa, ale chyba nie w kraju z takimi tradycjami piwowarskimi, z taką kulturą piwowarską jak Niemcy. Więc sorry, trzeba było nas zapytać.
Nas? W sensie nas?
Nie, ja jestem konsultantem piwnym, piwnym coachem.
A ja jestem twoim menadżerem.
No właśnie.
<laughs> No okej.
No to nas oboje.
Dobrze, no wydaje mi się, że chyba o Stonie już powiedzieliśmy.
Nie, tak. Można by się jeszcze nad nimi znęcać. <laughs> Ale może...
Ale jesteśmy dobrymi ludźmi i nie będziemy tego robić.
Ale coś pozytywnego. Brewdog.
A, myślałam, że coś pozytywnego o Stonie.
Nie, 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 nie. O Brewdogu.
O Brewdogu, tak. O Brewdogu możemy coś powiedzieć pozytywnego.
Berlińskim.
Odwiedziliśmy... Pamiętasz, gdzie był ten Brewdog?
W Berlinie.
Okej, więc odwiedziliśmy Brewdoga w Berlinie. <laughs> Gdzieś tutaj pewnie wam napiszę, gdzie to było.
W Berlinie.
I ten Brewdog rzeczywiście zrobił na nas bardzo pozytywne wrażenie. Też ogromny, nie aż tak wielki oczywiście jak Stone, ale spore miejsce, tak.
Spore miejsce, ale bardzo fajnie zagospodarowana przestrzeń, dużo drewna, stali, skóry w sposób taki przyjazny, że wchodzisz i czujesz się, o, fajnie, dobrze, przyjemnie.
Mhm.
Więc to jest duży plus.
Nie jest taki pretensjonalny, jest właśnie taki, można się tam poczuć jak u siebie.
Nie. W miarę. Zdecydowanie lepiej sobie radzi niż warszawski Brewdog.
Warszawski Brewdog radzi sobie świetnie i nie ma żadnych problemów.
A, rozumiem, o zmarłych dobrze albo wcale.
Nie, po prostu już nie żyje, no to nie może mieć problemów.
Może mieć, zmarły może mieć problemy. No zależy, jeżeli się wierzy w reinkarnację, życie po życiu, niebo, piekło, inne tam wszystkie.
Przypominam, że szukamy sponsorów wśród zakładów pogrzebowych. Zapraszamy do kontaktu.
Albo, no bo jeżeli ciało jest jedzone przez robaki, no to już nie jest jego problem w sumie.
Jezus Maria. Nie, to nie jest jego problem.
No nie.
Nie.
Chyba że został pochowany żywcem.
To nie jedzą go robaki, bo jeszcze żyje. Przejdźmy do Brewdoga może, dobrze?
Brewdog jest fajny, polecamy. A tuż obok Brewdoga jest Mikkeller berliński.
Który Marcinowi się nie podobał.
Czyli może tak, warszawski Mikkeller jest, no, Mikkeller jest naprawdę duży, widać tam sporo kasy poszło, każdy detal jest,
Dopracowany, tak.
tak, wszystko jest na ostatni guzik zapięte, a w Berlinie tak, that will do, that will do. Mam takie wrażenie, zwłaszcza toalety.
<laughs> Toalety nie były wcale takie... To znaczy, to jest w ogóle...
Tam okno się trzymało w toalecie głównie na pajęczynie.
Przesadzasz.
Tak.
<laughs> W toaletach zwróciłam uwagę tylko na to, że nie ma żadnych kafelków, co w Polsce jest raczej nie do pomyślenia.
No, Polska kafelkiem stoi.
Tak. Natomiast tam i podłoga, i ściany były pomalowane farbą.
Natomiast co jest fajne w Mikkellerze berlińskim, pokazuje, jak jesteśmy zblazowani, że jest. Co ci się spodobało, no?
No, spodobała mi się zgięta tablica.
Wow!
<laughs>
To jest dwóch po prostu elementów, które są pod kątem ustawione. Innowacja.
Nie, ja rozumiem, że to po prostu było... Jakby radzili sobie jak mogli z tą przestrzenią, którą mieli. No nie było tam prostej ściany. Więc
I sobie poradzili całkiem fajnie. Więc tak, to jest główny punkt zaczepienia. Idźcie do Mikkellera w Berlinie, bo jest zgięta tablica.
tak.
Ale piwo też jest dobre, wybór fajny. Co tam dalej?
Muted Horn może?
Muted Horn, który chyba jest takim miejscem, można powiedzieć, najczęściej polecanym, najczęściej wspominanym.
Kultowym. Chociaż nowym jeszcze, tak.
Jedziecie do Berlina, to musicie tam się wybrać. No i się wybraliśmy. I wybór piwa jest faktycznie no, imponujący.
Imponujący.
Naprawdę jest co pić. Natomiast ta tablica też była fajna, innowacyjna, nie kredą wypisywana.
A, bo Marcinowi się tam tablica spodobała akurat.
No mi się podobała tam tablica. Jest takie, jakby to ładnie ująć.
Takie literki się wtykało, tak?
O właśnie, literki się wtykało. Idealnie.
No.
Natomiast tak tam brakuje trochę takiego pubowego klimatu. Jest tak sterylnie i tak mało przytulnie.
Ja w ogóle odniosłam wrażenie, że to miejsce jest takie niedokończone. Ono jest dosyć proste, ale właśnie robiło takie wrażenie, że to nie jest prostota zamierzona, tylko po prostu jeszcze nie skończyli tego urządzać.
Nie, myślę, że taki był zamiar.
No, czułam się tam trochę dziwnie. Takie dziwne piwniczne wrażenie robi, mimo że to nie jest w piwnicy. Jest w nowym budynku nawet takim śmiesznie pastelowym.
No, zdecydowanie. Czyli generalnie wybór piwa, rewelacja. Na samo piwo oczywiście warto. Klimatycznie no, może być lepiej. A lepiej jest w... Jak się nazywa ten lokal? A właśnie, Protokol.
Protokol. Protokol.
I to jest nasz numer jeden zdecydowanie.
Numer 1 zdecydowanie.
Zresztą nie tylko nasz, bo wygrywa Rate Beery, jest chyba najwyżej oceniany z berlińskich lokali z craftem. I można powiedzieć, że potwierdzamy, faktycznie to jest numer jeden.
Tak. Świetny wybór piw. Przede wszystkim dlatego, że jest tam zagowor.
Właśnie, Zagoworem jest taki, ja zawsze, czy zawsze, jak słyszałem te pierwsze opinie, Zagowor, rewelacja, musicie to wypić, jesteście pod ludźmi, jeżeli nie piliście Zagowora. Myślałem, że taki, aha, Cloudwater 2, tak, że przehype, przehype i przehype, wypiłem, nie, sorry, zwracam honor, jest zajebiste.
<laughs> Pod ludźmi. Tak.
I Zagowor jest udziałowcem, współwłaścicielem Protokola, więc zawsze tamtego Zagowora jest sporo na kranie. Pozostałe krany też są bardzo dobre. No i przede wszystkim jest wystrój taki, że to jest to, co my bardzo lubimy.
Jest przyjemnie po prostu.
Ja lubię, ty też chyba lubisz. Że wchodzisz do knajpy i od razu czujesz się tam fajnie, dobrze, przyjemnie.
Tak. Tak.
Wszystko do siebie pasuje, wszystko jest przemyślane, spójne, przytulne,
Ale jednocześnie jest takie gościnne, nie wiem jak to nazwać. Takie miłe.
milutkie.
Tak.
Czyli wychodzi, że najlepszy lokal w Berlinie to połączenie sił niemiecko-rosyjskich, więc jednak mogą zrobić coś dobrego razem.
Don't mention the war.
No.
Ach, mówisz o... Chodzi o berło.
Berło. Może być berło.
Pisze się byry ły o.
Brło.
Brło.
I to jest brło brwchus. Dlatego zrobili kooperację z Tumostów i Wrocław. Zrobili kprc.
Kprci.
Kprc.
Kprci.
Spory browar, bardzo fajnie zrobiony z zewnątrz. W środku nie widzieliśmy, bo akurat była impreza zamknięta. Byliśmy na ogródku, ale to, co tam serwowali, było takie se.
Ale ogródek był ładny.
Sorry. Ogródek fajny.
Piwo było niedobre. Znaczy niedobre, no nie było tragiczne, ale nie wypiliśmy go, bo nie było aż tak dobre.
Jakby było 0,3, byśmy dali radę, ale tylko pół litra prawilne. Tak jak należy. Co tam jeszcze fajnego odwiedzaliśmy? Ja odwiedziłem Vagabunda, mały, mały browar.
Tak.
Kamila akurat była na koncercie Boba Dylana, a ja miałem inne ciekawe rzeczy do robienia wtedy.
Mhm.
Vagabund jest o tyle fajny, że miejsce otworzyło się w 2011 roku, wtedy kiedy Berlin był piwną pustynią.
Pustynią.
O IP to tam było naprawdę ciężko laną w takim dużym mieście. Natomiast teraz Vagabund wciąż wygląda dokładnie tak samo, jak wyglądał. Bardzo fajne miejsce, takie właśnie miłe, przytulne, z taką pozytywną wibracją. I to, co ja lubię, że za każdym, dwa razy tam byłem i za każdym razem barman się zwraca do ludzi mate.
No.
Raz to był Australijczyk, raz Irlandczyk.
Tak, Marcin bardzo lubi to słowo.
Uwielbiam to słowo, to jest moje ulubione słowo.
<laughs> Naprawdę?
Nie.
No właśnie.
Nie wiem, jakie jest moje ulubione słowo.
Ja wiem, jakie jest twoje ulubione słowo, używasz go we wszystkich swoich hasłach. <laughs> Nie powiem jakie oczywiście.
Pimpuś?
<laughs> Nie.
No nie. To nie to hasło. Super. I w ogóle, to jest najważniejsze, to jest w ogóle maleńki browar. Jeden z najmniejszych browarów, jaki widziałem. A robił bardzo, ale to bardzo dobre piwo. Więc zdecydowanie warto to odwiedzić.
Wierzę na słowo.
Tak. Co tam jeszcze mieliśmy?
Hopfenreich.
Hopfenreich.
I Hopfenreich mnie się akurat bardzo spodobał, nie wiem jak tobie, ale to jest właśnie ten typ pubu, który jest bardzo przytulny. Ma atmosferę taką sympatyczną.
Ma atmosferę, bo tam jest dużo tam są trochę starych mebli, taką patyną jest pokryty. Nie jest to In de Wildeman w Amsterdamie, ale powiedzmy, że idzie troszeczkę w tym kierunku.
No nie. I mieli bardzo fajny wybór piw na kranach, z tego co pamiętam, były oznaczone lokalne browary, co jest akurat dosyć ważne dla turystów piwnych. I mieli też jedno piwo polskie, to było w zasadzie chyba jedyne polskie piwo, które widzieliśmy na kranie w Berlinie.
Czyli dla nas. Tak, to było jedyne.
Było to z browaru Vasco da Goa.
Nie Vasco da Gama?
Nie Vasco da Goa.
Marigold.
Mhm, tak.
Bardzo dobre piwo zresztą, chociaż go akurat nie piliśmy w Berlinie.
No bo znamy go z Polski. Co tam dalej? Biererei?
Biererei.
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 Biererei jest o tyle fajny, ma dwie takie rzeczy, które go wyróżniają. Po pierwsze, jest tam piwniczka, to nie jest piwniczka, tylko to jest pomieszczenie osobne na tym samym poziomie, gdzie jest cała masa lambików, jakieś barrel aged, jakieś risy, takie vintage, co pewnie w towarzystwie barmana można tam podejść sobie kupić za jakieś chore pieniądze.
Ale bez towarzystwa barmana lepiej nie podchodzić, <laughs> bo będzie myślał, że się chce go okraść.
Na przykład. Ale co mnie najbardziej, co ja najbardziej zapamiętałem, to układ baru. Bar nie jest prosty, tylko w kształcie litery U na środku lokalu. Nie jest to zbyt dobre rozwiązanie w małym lokalu, bo zabiera bardzo dużo miejsca. Natomiast fajnie to wygląda. Z tym, że barman ma trochę przerąbane, bo go atakują ze wszystkich stron, tak jak Polska była atakowana w 1939.
Nie. Nie.
No była, no to jest prawda, fakt historyczny, sorry.
Don't mention the war.
Ale jest to przyjemne miejsce, dużo pojeli na kranie, więc też było co pić.
Tak.
Co tam jeszcze fajnego? The Castle.
The Castle.
Jeżeli mieszkasz w Berlinie, jesteś kraftowym alkoholikiem, The Castle jest twoim wyborem, bo otwierają się o 10.
I dlatego też między innymi tam poszliśmy, bo nie mieliśmy co ze sobą zrobić rano.
To było rano?
Dla nas to było rano.
No tak, 15.
No, wszystko inne jeszcze było zamknięte.
50 kranów.
50 kranów, też spora powierzchnia.
Duże miejsce. Całkiem fajnie. Bardzo dużo, to chyba tam było najwięcej piw lokalnych, mam wrażenie takie. Albo tak mi się wydaje.
Mam wrażenie, że oni mieli nawet kilka różnych Berlinerów Weisse na kranach.
Tak, mieli przynajmniej 3 Berliner Weisse
Zrobiliśmy sobie małe porównanie tam przy okazji. Sprawdziliśmy, jak sobie Niemcy radzą z Berliner Weisse.
i
Czy tak dobrze jak Polacy.
raz lepiej, raz gorzej.
Tak.
O Berliner Weisse to w ogóle chyba zrobimy osobny odcinek, bo jest temat ciekawy. Ale miejsce fajne, nie tylko dla kraftowych alkoholików, chyba warte polecenia. I jest bardzo blisko metra.
Tak, też.
Się wysiada z metra, przechodzi przez ulicę i jesteś na miejscu. To jest dobre.
Tak.
I oczywiście mamy świadomość, że nie wszystkie piwne miejsca w Berlinie odwiedziliśmy, nie wszystkie opisaliśmy. Byliśmy tam po prostu krótko, więc skupiliśmy się na tych najlepiej ocenianych i tak w miarę blisko. Nie jeździliśmy do sąsiednich stanów, nie wiem jak to się w Berlinie nazywa.
W Berlinie?
Dzielnic. Dobra. Opisaliśmy to najciekawsze, naszym zdaniem. Podobno jest jeszcze bardzo fajny pub z piwami włoskimi.
Ale my w sumie chcieliśmy głównie pić piwa niemieckie, żeby zobaczyć.
Dlatego piliśmy rosyjskie.
<clears throat> No tak wyszło.
Tak wyszło. W Muted Horn piliśmy angielskie.
Oj, no bo się... Okazało się, że wybór tych niemieckich piw jest dosyć niewielki. We wszystkich pubach było mniej więcej to samo w tym samym czasie. I było tak, że przychodziliśmy z jednego do drugiego i tak, kurczę, to samo niemieckie jedno piwo mają.
Tak. I akurat to piwo, które powtarzało się prawie wszędzie, to było z browaru
Tutaj jest napis, bo nie wiemy, jak to się wymawia.
Fuerst Wajczek.
Wojtek.
Wajczek?
Wiacek.
Fuerst Wiacek. Jak chyba łatwiej będzie.
Nie wiem.
I to był sour z laktozą i wszystkim. Wanilią i czymś jeszcze. I to było wszędzie.
Był całkiem spoko. Ale był wszędzie.
Zresztą to jest bardzo fajny browar. I on właśnie teraz trafia do Polski dzięki browariatowi, więc będzie można go też w Polsce popróbować. Plus kilka innych. Brubaker całkiem jest fajny z berlińskich. Browar, którego nazwy za Chiny ludowe nie jestem w stanie powtórzyć, zresztą nie pamiętam, jak się nazywa, ale jest dobry. <laughs> Ci z Sową, co się specjalizują w Berliner Weisse.
<laughs> Aha, ten, okej.
Ale to będzie o Berliner Weisse, spoko, luzik.
Dobrze. I to, co mnie zdziwiło, znaczy w ogóle w tych pubach, w których byliśmy, był ogromny wybór zagranicznych piw. Dziwi mała obecność Polski. Jesteśmy blisko. Mamy bardzo rozwiniętą scenę kraftową. Okej, nie porównujmy się oczywiście do Cloudwatera czy Zagowora, ale
Znaczy, wiesz co, Muted Horn, z tego co pamiętam, często ma Nepomucena na kranie. Akurat wtedy nie mieli.
takie jakieś to smutne. Znaczy nie, w sumie nie smutne, nie wiem.
To nie pierwsza smutna rzecz w relacjach niemiecko-polskich.
Don't mention the war.
I teraz tak na podsumowanie, jakbyśmy to porównali Berlin z Warszawą? No bo Mikkeller jest, Brewdog jest, był.
Był.
Ilość lokali takich topowych jest podobna, czy nie?
Wiesz, co jest podobne między Warszawą a Berlinem?
Ale...
To, że w żadnym z tych miast nie ma Stone'a.
Znaczy w Berlinie i jeszcze jest. Chwilowo.
W momencie, kiedy to nagrywamy, jest, ale...
A, już nie.
<laughs>
Papa, Stonie. Są tam, że mówią, nie wychodzimy z Europy. Aha, co, będziecie sprowadzać swoje amerykańskie drogie piwa i myślicie, że to się sprzeda. <laughs> Ale w ogóle jeszcze
Jeszcze będziemy jechać po Stone'ie, okej.
<clears throat> Nie, chodzi mi o Brewdoga teraz.
A.
Że widziałem wpisy na różnych blogach, że jakby to nie poszła transakcja, to Brewdog zrobił genialny interes. No bo zobacz, Brewdog jest w Anglii generalnie, a Anglii w Wielkiej Brytanii, ale w Anglii chyba też mają browar.
W Szkocji.
Czyli generalnie Wyspy Brytyjskie, tak? Te, które właśnie chcą wyjść, ale nie chcą wyjść i nie wiedzą, czy chcą, ale może chcą, ale w sumie nie wiedzą. I nie...
A oni nie szukali czegoś w Chinach?
To swoją drogą, ale teraz, mając browar w Berlinie, nie muszą się przejmować tym, czy ich politycy są bardzo głupi, czy tylko trochę głupi. I mogą spokojnie rynek europejski dalej ogarniać bez obaw o Brexity i inne shity.
Chociaż sytuacja Szkocji w tym wszystkim też jest... Dobrze, pomijmy już w ogóle kwestię Brexitu, bo...
No.
<clears throat> Dobrze.
Berlin.
Podobieństwa i różnice między...
Jedno i drugie jest stolicą swojego kraju.
Tak.
Tak.
<laughs>
Ja mam wrażenie, że jakoś tak czuję lepszy klimat w warszawskich lokalach, w polskich generalnie, ale może dlatego jesteśmy przyzwyczajeni.
Jesteśmy przyzwyczajeni. W większości lokali albo wszystkich znamy, albo przynajmniej jedna osoba nas zna.
Przynajmniej.
Więc to, no wiadomo, że się czujemy tutaj lepiej, swobodniej.
Oczywiście. Berlin zdecydowanie jest lepszy, jeśli chodzi o wybór piw zagranicznych. Z tym, że to oczywiście się wiąże z kwestią ceny, kosztów, zarobków. Wątpię, czy w Polsce lokal jest w stanie przeżyć, mając na kranie 4 Cloudwatery, Tilquiny i wszystko drogiego. No nie da się tak.
No nie da się. Znaczy, kto wie, może by się udało, ale...
No nie te zarobki.
No nie. Na razie.
A Berlin jako miasto jest takie same.
Za to Warszawa jest przepiękna.
No nie jest tak źle, bez przesady.
Nie, no ja wiem, że nie jest tak źle, ale nie jestem fanką Berlina i raczej nie zamierzam tam wracać na razie.
Nie jesteśmy. Ale jeżeli chcecie na piwo, to już wiecie gdzie.
Na pewno nie do Stone'a.
Ale wkrótce do Brewdoga. Brewdog się ma w tym roku otworzyć, ma być jakieś wielkie otwarcie, może wtedy będzie warto się wybrać. Daleko nie ma, godzinka lotu z Warszawy, samochodem też nie ma tragedii. I chyba tym optymistycznym akcentem zakończymy.
Też tak sądzę.
I widzimy się za czas jakiś.
Pa, pa.
Pa, pa. Nie wiem dlaczego ludzie uważają, że jak podchodzi gość w bojówkach z plecakiem, z dużą brodą, bez turbanu, to chce coś ukraść albo wysadzić. Ja tego nie rozumiem. Prawie mnie zastrzelili na lotnisku przez to. Więc Brewdog, fajne miejsce. Myślę, że zdecydowanie warte odwiedzenia. No chyba, że...
Toalety były brzydkie.
Uważam, że nie był brzydki. Znaczy toalety były smutne.
Smutna toaleta. Wchodzisz i smutno.
Trochę. No i...
Robisz smutną kupę.
<laughs> Co? Nie, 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 nie.
Wesołą kupę.
Jezus Maria, chciałam tylko powiedzieć o tym, że były pomalowane ściany i pomalowana podłoga.
A w ogóle... Nie wiem, Amerykanie, no, wygraliśmy z wami wojnę, teraz wam pokażemy piwo. Słoik. No, my oboje jesteśmy słoikami, nie jesteśmy z Warszawy.
Ja nie wożę słoików żadnych. Poza tym... Dobra, nieważne.
Kazałaś mi kupić słoik na wyjazd na święta.
Na twoje rzeczy.
No moje rzeczy. A później, a masz jeszcze żurek? Zagovor, w który ja tak nie do końca wierzyłem. Myślałem, że to przynajmniej coś mam małego.
Człowieku małej wiary. <laughs> U ciebie to brzmi gorzej niż u mnie. Dobrze, no.
No, dokładnie. Moja profesor mikrobiologii mówiła, że najzdrowsze dzieci to takie z gilem do pasa. Wiesz, słuchaj, gil jest po to, że leci do pasa, zbiera różne ciekawe rzeczy, a następnie wraca tam, gdzie jego miejsce.
Nie, błagam, nie kończ. Proszę cię.